Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pokaż.
2,40 do 4 gram.
Tak, kitujesz.
<laughs> No kurde, nie.
Krelejson, Chrystelenson.
Ty, oddaj mi to. Ja to bierę.
2,40 do 4 gram.
Ja to bierę.
Poczekaj, pokażemy widzom, może ktoś kupi. Dobra, to trzymaj, Kubuś, zaraz wrócimy do tego. Nie pamiętam, czy się witałem. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Troszeczkę taki jestem dzisiaj, pioch mam w oczach, jak to się mówi, i zgarowany, bo byliśmy na świta na rybach z prezesem i z Adasiem. I słuchajcie, zanosi się na to, że jutro albo pojutrze, jak zdążę zmontować, wreszcie na Fatfishu pojawi się pierwszy film z nad wody. Miejmy nadzieję, że to dopiero początek. No tak jak wiecie, pracy jest dużo, nie zawsze jest czas i możliwości, żeby gdzieś pojechać nad wodę, coś nagrać. Ale jak będziecie subskrybowali kanał, lobbowali w komentarzach o materiały z nad wody, to będziemy starali się w miarę naszych możliwości, oczywiście czasowych, jak najwięcej materiałów właśnie takich tworzyć. Czy to jeżeli chodzi o wędkarstwo spinningowe, spławikowe, karpiowe, no specjalistów jest tutaj wielu. Słyszeliście, chłopaki, jak was chwalę? No nie słyszą. Jak coś dobrego mówię o was, to udajcie, że nie słyszycie, a jak coś złego, to... No, także są. Są karpiarze, fiderowcy, spławikowcy, spinningiści. Tak na szybko, bo tak, dzisiaj pokażę wam, co ja wam pokażę, że przyszło do nas kilka ciekawych rzeczy z Mikado. Na pewno przyszły główki jigowe, co idą po prostu jak woda. Słuchajcie, główki jigowe Mikado Jaws. Jaws, tak mi to handlowiec kazał wymawiać. Jawsy są bez kołnierza ołowianego, na dobrych hakach produkowane. Jest szeroki wachlarz, jeżeli chodzi o gramatury, rozmiary i jakby nie ma z nimi problemu. Ten haczyk właśnie to, że nie ma ołowianego kołnierza, powoduje, że główki bardziej nadają się do wąskich gum na przykład. I jak jest wąska guma, to ten kołnierzyk wtedy tam ich nie rozsadza. Tu zobaczcie, przyszedł cały karton pudełek od Mikado różnych rozmiarów. Przyszły haki offsetowe, większe, mniejsze. Też bardzo fajny, chodliwy temat, także są już na stanie, a lada moment będą już też miały swoje miejsce na półeczkach. Kubuś, chodź tutaj, Boże dziecko, pokaż, co ty tam znalazłeś. Dzień dobry, dzień dobry, panie Jakubie.
Nie! Bo dzień dobry państwu.
Widzę, że tak chodzisz i węszysz za wędką do Troutarea.
Czwartą.
I tak wystrzeliłeś, Eureka!
Za czwartą.
Więc wychodzi na to, że coś znalazłeś. Pokaż tego kija.
Tak.
I tylko nie wiem, że to ostatni.
Ostatni.
To dajmy szansę widzom. Jak go do jutra nikt nie kupi, to wtedy ty go weźmiesz. Ale kijek jest tak nietypowy.
Tak.
Słuchajcie, ja nie widziałem wcześniej takiego patyka.
No, długość 2,40 do 4 gram od pół grama. Nie, nie będzie widać, poczekaj.
Niesamowite. Nie będzie widać.
Takim przekręcimy.
Tak będzie widać. Jest to Troutmaster od Spro. Słuchajcie, 2,40 do 4 gramów. Mocowanie kołowrotka Fuji, takie klasyczne. Ostatnio mieliśmy chyba 2,10 czy 2,20, taki jak od razu się sprzedał.
Tak.
Przyszedł wędkarz, zobaczył go, powiedział biorę.
Są jeszcze takie chyba 2,10 od 3 do 10, też bardzo fajne.
Bardzo fajny, spolegliwy. Zobaczcie na tą cenę. 270 zł. Kubuś ma dobre serce i daje szansę do jutra wędkarzowi, jak go wędkarz do 10, jak go nie kupi, to go zabiera.
Do 10, do 10. Do 10.
Pokaż ugięcie. No to jest pełna parabola. W ogóle patrz.
Trzymaj. Mocno.
Ale musi być zasięg rzutu tym kijkiem, co?
No właśnie o to mi chodzi.
Że możesz na cienkiej plecionce 0,0 nic przy tej długości 2,40, no to każdy bajoro troutareowy <laughs> przerzucić.
No i o to chodzi, tego szukałem właśnie. Na czwarty kij do pstrągów.
Tego szukałeś i znalazłeś. Kubuś, a mógłbym cię poprosić, żebyś teraz ty pokamerował?
No, dawaj.
To trzymaj, bo powiem, to pokażemy tylko kilka rzeczy.
Dawaj.
Chodźcie, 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 chodźcie. Z takich najciekawszych wędek, jakie nam przyszły od Mikado, więc zaczniemy od Big Slide'ów Zanderów. Bardzo fajny, budżetowy temat do połowów sandacza. Mamy tu dwie wędki, 2,40 i 2,70 z bardzo taką elastyczną szczytówką. Ona pokazuje nam praktycznie wszystko. Jeżeli ktoś się boi, że tam przegapi branie, coś tam. Bardzo fajny kijek w ogóle do nauki. Cały blank jest sztywny jak kij od szczotki. A cała magia tej wędki polega właśnie w tym szczycie, że on jest tak delikatny. Już Wam mówię, do ilu gramów są to wędki. To są wędki obie do 40 gramów, czyli takie wiślane woły robocze, tak byśmy to w skrócie nazwali. One tu nie mają praktycznie niczego. Samo trzymanie rękojeści, bez żadnych pianek, korków, dzielony dolnik, trochę pianki na końcu. No i te szczytówki jakby są kluczem do sukcesu tego kija. No i między innymi też cena. Słuchajcie, że aż 270 cm kosztuje 159 zł, a ten 240 cm kosztuje 149.
Boża?
One nie są na promocji, więc pamiętajcie o tym, że jak wpiszecie hasło YouTube, to jeszcze 10 oczek rabatu dostaniecie na te patyki. Nie mamy ich zbyt wiele, więc się śpieszcie, ale jak je wykupicie, to domówimy od razu kolejne. Następną serią, która dotarła właśnie, bo też były braki i pytaliście.
Obijasz W4 takim kijem?
Słucham?
W4. WC.
One się nie obijają, one się dotykają.
Doświadczają.
<laughs> <laughs> One się doświadczają. Co tu dużo mówić.
Ale kolor.
LX Szafir, Dropshot od Mikado, mocowanie kołowrotka Fuji tutaj mamy zastosowane. Bardzo wygodny kijek leżący w ręku. On jest opisany do 20 gramów, ale spokojnie można go używać do okoniowego bocznego troka. Tutaj też cała magia w tym kijku jest w tej... To chyba pierwszy taki kijek na rynku, który kojarzy, który ma szczytówkę niemalże ze struny od gitary. A cała wędka tutaj już od momentu wklejki jest szybkim, sztywnym kijkiem, jak najbardziej będzie się nadawał. Zapraszamy, śmiało. My sobie tak tylko opowiadamy <laughs> o wędkach.
Ja tylko się żegnam.
To cześć. Słuchajcie, zacząłem od najkrótszego i są fajne długości na długiego, takiego bocznego troka zawodniczego. Jak najbardziej będzie się nadawał. 240 cm kosztuje 199 zł.
Bez promocji.
Bez promocji, więc jak jeszcze wbijemy hasło YouTube minus 10. 260 cm kosztuje 205 zł i najdłuższy 280 cm, prawie 3-metrowy kij. No tu można troka 2,5 metrowego zawiązać i orać po prostu łowiska, szukać okoni. Między innymi bardzo fajny temat. Ten 280 cm kosztuje 225 zł.
Pokaż mi to do ręki, jak chcesz to zobaczyć.
No zobacz sobie, daj mi kamerę.
Nie, ja to nie. Nie.
Co to? A co, nie twój target?
Nie mój target.
Nie łowisz trokiem?
Nie.
A kiedyś pojedziesz na duże mazurskie może jezioro, nie będziesz wiedział co, gdzie, jak, z czym, gdzie szukać ryby.
Jak mnie zabierzesz, to pojadę, no.
Zostajesz na łodzi i wiesz, ile fabryka dała, rzucasz, obławiasz łowiska.
Sam nie pojadę, słuchaj.
Kubuś, ile ty masz lat?
Sam nie pojadę, może mnie zabierzesz. Ja? A na ile ci wyglądam?
No, 16.
No i tak ma być.
16.
Dobra.
Tobie jeszcze dużo życia zostało, więc jest szansa, że na te ryby pojedziesz. Ale mi zostało mało. Co ja, to 2 lata i do piachu i będzie po wszystkim.
Ta emerytura. Dobra, Paweł wam...
Wsadzaj palce do ziemi, przyzwyczajaj się powoli.
Do czego?
Wsadzaj palce do ziemi i przyzwyczajaj się.
Ojejku, palce do siebie.
Dobra, pokazujemy wam, co tu dalej Paweł ma.
<laughs> Dobra, trzymaj. Może w przyszłym roku się uda gdzieś pojechać razem. I kolejną serią, na której dzisiaj zakończymy, bo jeszcze są inne modele od Mikado, które możecie sobie w wyszukiwarce pooglądać na naszym sklepie, na stronce. No to już też znane LX Szafiry Fast Lighty, czyli szybkie okoniówki. Mało jest na rynku szybkich okoniówek, które by były długie, bo zazwyczaj wraz z długością kija jego szybkość maleje. Są to wklejki, ten szczyt jest też dość taki elastyczny, ale nie jest taki jak struna od gitary. Nie ma takiej przepaści pomiędzy miękkością a twardością, tak jak w przypadku tych turkusowych czy zielono-niebieskich, nie wiem jak ten kolor nazwać.
Tutaj nie ma takiego kontrastu między szczytówką a blankiem. I też są fajne długości. Słuchajcie, pierwszy do 7 gramów, 220 cm. Co ciekawe, tu mamy przelotki od Fuji zapodane. Jest dowód, proszę bardzo, meteczka Boża. 235 zł pierwszy kijek. Drugi 240 cm, on już będzie do 10 gramów i co ciekawe jest tańszy od poprzedniego, 220 zł. Trzecim kijem jest to wędka o parametrach 260 cm do 13 gramów. No boczny to po prostu aż. 255 zł. No i ostatni kij, najdłuższy.
Ile to ma?
Stary, 280 cm do 13 gramów. I to jest szybka szpada. No zobacz sobie, Kubuś, bo ty mi chyba nie wierzysz, bo tak patrzysz i tak grymasisz i tak... Jest szybki?
Nie, karpiówka szybko.
No nie gadaj, że nie jest szybki. No to weź inną wędkę 280 cm do 13 gramów.
No.
No dawaj. A poczekaj, a weź trzymasz ją.
No.
Ja sobie przykładam szczytówkę do krtani i czujesz, jak przekazuję drgawki na tym.
Czuję. Słyszę, czuję, co mówisz.
A <laughs> umiesz czytać w myślach.
Nie.
<laughs> Przez dolnik.
Nie, ale faktycznie jest bardzo szybki i dynamiczny przede wszystkim.
No dzięki czemu jest czuły, nie? To jest cały myk w tej wędce, że na takiej charakterystyce wędki, Kuba, czujesz tam każde liźnięcie okonia.
Czasami
Nie zawsze okoń bierze agresywnie.
ja myślałem, że okonie połykają, ale jak liżą mówisz, no to zobaczymy.
No czasami tak tylko, wiesz, tam gdzieś, wiesz, macnie to ten.
No dobrze, Pawełku, dobrze.
To cenę powiedz. Czy mówiłem?
Ja cenę? Cena Boża? Ile? 260 zł.
260 zł.
Za kij? Petarda.
No petarda. I to bez promocji, nie?
Petarda. I to są tanie kije.
To nie są drogie kije.
To nie są drogie.
I są komponenty Fuji, także no nie ma kurczę źle.
I są Fuji, także to nie byle co.
Nie byle co.
To nie byle co. Także nic, tylko wchodzić na stronę, wpisywać kod YouTube i korzystać, póki są jeszcze tak naprawdę.
No, one pewnie szybko się skończą, ale zaraz szybko domówimy. Dobra, Kubuś.
No Paweł nie będzie miał problemu, żeby wam domówić.
Tak jest. Siędę i zamówię.
Także tak. Siadaj i zamawiaj.
Cześć, Antek.
Siadaj i zamawiaj. Cześć, cześć, siadaj i zamawiaj, tak, tak.
<laughs> Siadaj i zamówię. Dobra, kończymy nasz wesoły vlog sklepowy na dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Niedługo 12 tysięcy subskrypcji, także bardzo fajnie, że działacie. To też nam daje dodatkową motywację do pracy. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Może jutro już uda się na jutro zmontować film z nadwody, a jeśli nie, to pojutrze. Także zostawcie tego suba, żeby od razu dostać powiadomienie. Trzymajcie się, cześć.